Dzień dobry, z tej strony Mateusz Furs, firma Inblock. Zapraszam na kolejny odcinek serii Analiza jednego zdjęcia. Jesteśmy w garażu podziemnym i widzimy e, ścianę zewnętrzną tegoż garażu, która jest ewidentnie zniszczona. Oczywiście nie sama ściana jest zniszczona, bo ściana jest żelbetowa, zniszczony jest tynk. I widać, że już pewnego rodzaju kroki naprawcze były wcześniej przeprowadzane, żeby sobie jakoś z tą sytuacją poradzić, ale wykonano to raczej po to, żeby ukryć pewnego rodzaju uszkodzenia, a nie wyeliminować przyczynę powstawania tychże uszkodzeń. Najważniejszą rzeczą, jaką trzeba tutaj zauważyć, to jest to, że mamy posadzkę w tym garażu, która jest wylaną posadzką na płycie fundamentowej, czyli mamy tak zwaną no, nadbeton, drugą warstwę posadzki. Jest to istotne dlatego, że mamy wodę pod tą posadzką oczywiście. I ta woda próbuje się desperacko, jak zawsze mówię, wydostać spod tej posadzki, odparować. Ale nie może, no bo beton ją przykrywa, więc próbuje się wydostać albo tutaj, jak widzimy na kawałku tego zdjęcia, dylatacją skurczową. Te białe ślady to jest sól, która pozostała po odparowaniu wody. No i oczywiście w związku z tym, że ściana była otynkowana jeszcze przed wylaniem tej posadzki, no to ten tynk sięga płyty fundamentowej i jest cały czas nawilżany. I tutaj widzimy jeszcze jedną ciekawostkę. Otóż widzimy ten ślad. To jest miejsce i ten pas, to było, kawałek posadzki był wykuty wzdłuż tej ściany po to, żeby znaleźć sobie i zdobyć dostęp do ściany poniżej poziomu posadzki. To bardzo dobrze, że to zrobiono. Szkoda tylko, że później z powrotem to zabetonowano. Można było przecież wsypać w to miejsce kruszywo i pozwalać wodzie spod posadzki tędy odparowywać. To byłoby znacznie lepsze rozwiązanie. Kolejna sprawa. Po co ten szlam? Ten szlam jest tutaj całkowicie, ale w ogóle niepotrzebny. On niczego i nikomu nie uszczelnia. On miał tylko przykryć e, uszkodzenie na tynku. Zamiast tego trzeba było po prostu usunąć tynk z tej wysokości, e, czyli z grubości posadzki tutaj. No i, i powiedzmy na tyle wyżej, na ile był uszkodzony. A tak to tynk prawdopodobnie jednak trochę śladowo został pod tym szlamem. Nie mamy pojęcia, co się dzieje poniżej poziomu posadzki, no bo z powrotem mamy ten beton, więc jest to przykryte. Ale mam dziwne wrażenie, że tutaj o ten krawędź to jest taki ślad, że w tym miejscu to chyba już był koniec szlamu, czyli ten szlam jest tylko powyżej poziomu posadzki, a prawdopodobnie tynk nie został całkowicie zeszlifowany i usunięty ze ściany żelbetowej, także mimo wszystko pod szlamem, spod spodu, po tynku woda jest podciągana kapilarnie, co zresztą widzimy na tym, na tym tynku zniszczenia nie tylko od wody, ale i od soli. Te wszystkie ślady odpadającego tynku, no to jest ewidentnie działanie soli, która krystalizując się zwiększa swoją objętość i odrywa te płaty tynku od ściany.
Także wystarczyło zrobić tylko to, że po usunięciu tego betonu zostawić te usunięty ten wpust i ewentualnie wsypać tam kruszywo, tak żeby woda mogła odparowywać. Nie robić żadnej izolacji, bo to ani ładnie nie wygląda, ani niczemu nie służy, ani po prostu nie działa. Wystarczyło tutaj po prostu zeszlifować ścianę do gołego betonu od poziomu płyty fundamentowej, tak gdzieś dotąd, nie wiadomo w jakim, na jakim poziomie wtedy tynk był uszkodzony. Podczas tego spotkania usłyszałem, że zarząd ma w planach odmalować tą ścianę. Ten tynk. No, tego w ogóle nie ma sensu malować, bo ten tynk jest zniszczony, jego trzeba usunąć, a nie malować. Także wydanie pieniędzy na farbę i malowanie jest niedorzecznością w tym przypadku. Tyle na temat tego zdjęcia. Za chwilę jeszcze zapraszam, bo opowiadałem o tym podczas samego spotkania. Nagrałem taki króciutki filmik tam na garażu. Jest dosyć głośno, także zdecydowałem się jeszcze dograć tę, tych parę zdań po prostu do zdjęcia. Natomiast jeżeli ktoś chce taką wersję bojową, to zapraszam w tym momencie, się przełączamy na online do garażu podziemnego.
Woda spod posadzki dopływa do ściany i tutaj widzimy, że ściana i tynk jest uszkodzona. Tutaj była zrobiona szlamowa izolacja pionowa, kawałek, czyli prawdopodobnie najbardziej zniszczona część tego tynku, zresztą tam jest jeszcze wyżej. I problem polega na tym, że oczywiście ta izolacja, szlam jest powyżej poziomu posadzki, więc tam, gdzie ściana się cały czas moczy w wodzie pod posadzką, no to cały czas się moczy. Więc ten szlam to de facto ma trochę przykryć uszkodzenia, a nie zabezpieczyć tą ścianę przed nową wilgocią. On ma tylko teoretycznie nie wypuścić tej wody ze ściany, żeby nie odparowywała w tej wysokości. Więc po pierwsze szlam już niszczeje, a po drugie oczywiście woda odparowywuje wyżej, bo podciąganie kapilarne w tej ścianie, w tynku tej ściany wyżej cały czas idzie w górę. Tak to wygląda podczas pseudonapraw, e, które mają tylko trochę skutki ukryć, a nie wyeliminować przyczynę nawilżania się ścian z wodą spod posadzki w garażach podziemnych.